Witam Was w kolejnym odcinku. Będziemy dzisiaj sobie nagrywać ten Minecraft znowu. Trochę dawno nie było odcinków, więc postanowiłem, że wstawię kolejny. Więc sobie wstawię. Okej, już jestem w grze, tylko muszę sobie tu kliknąć wszystko. Ja tak dawno nie grałem w Minecraft, że nie wiem. Ja tu muszę tylko... Dobra, to teraz to tylko budowanie terenu się zaczyna i mamy wczytywanie zasobów, okej. Okej, jesteśmy tu. Czyli jesteśmy w ogóle tutaj, nie pamiętam, co ja tutaj robiłem. To jest... Dobra, ale tak czy siak, musimy zrobić dzisiaj znowu jakąś... Okej, ten odcinek zacznie się od diamentów. Szczerze, ominąłem te diamenty, więc ja jeszcze raz sprawdzę ten tunel, tak, no żeby sprawdzić. Bo te diamenty zawsze mogą się gdzieś ukryć. Nie no, teraz ich tutaj jakby nie ma. A jeszcze zapomniałem. Dźwięki sobie wyciszę, bo ja nie chcę grać z dźwiękami, widzowie, tak no, z dźwiękami to tak, no, nie, wkurzające są dźwięki tutaj. Tylko nie zwracajcie uwagi, jak słyszycie coś w tle, to tylko słychać trochę. Więc ja będę kopał i wyjdę na razie, więc ja... Dobra, ja muszę na razie tam wyjść. Tam do góry. To wyjdę tam, ale dobra. To ja tam, widzowie, tam jakby pójdę. Dobra, widzowie, już prawie tutaj wychodzę stąd. Tylko muszę jeszcze... Ojeju. Tu chyba trzeba wyjść. Oczywiście zostawcie pod tym filmem łapkę chociaż. No zostawcie po prostu.
Tu są owce i jabłko widzę, więc zbiorę je. I przy okazji, no nie wiem. Trzeba coś zrobić, więc budujemy coś. Jakby mamy już swój dom, w którym możemy sobie po prostu robić co chcemy. Więc ja coś będę budował. Bierzemy te drewno. Dobra. Uuu, ty mamy tyle diamentów? Jeju. I dużo się uzbierało nawet. Dobra. Ja nawet sam nie pamiętam, bo ja tak dawno tu nie grałem. Przydałoby się coś tu zrobić jednak. Faktycznie przydałoby się coś zrobić. Coś zrobić, więc byśmy... To co byśmy zrobili? No, coś, jakieś budowle postawili, ale... Dzisiaj jest taki dzień, że nie wiem co zrobić, widzowie, jakby co. Zrobiłbym też tutaj, wyciął w ogóle te lasy i coś tu będę planował zrobić. I chcę też całą wioskę zrobić. Będziemy jeszcze ten dom robić lepszy, więc potrzebujemy na pewno tego, ale żeby to mieć, trzeba mieć deski. A bo w deski nie mam dużo drewna, więc pójdziemy sobie. I też aż jakbym stworzył kanał, gdzie będą na przykład powiedzmy jakieś filmy, ale takie na przykład powiedzmy dla, albo takie filmy na przykład dla młodszych osób, które w ogóle mnie oglądają. Jakby stworzył taki kanał dla młodszych osób, ja bym nagrywał jakieś dziwne gry dla młodszych osób, to mógłbym to nagrywać sobie. Dobra, ja już mam dużo drewna, trzeba to przerobić wszystko. Okej, przerobiłem, idę teraz zrobić półpłytki. Znaczy w sumie to wolałbym z tego drewna innego zrobić, ale go tu jest mało, więc no. Zrobimy już z tego. O, z tego zrobimy. Okej, mamy już dużo, więc no. A te drewno moje takie inne, to odłożę sobie tutaj. Do skrzyni, dobra. No to co robimy? No, będziemy jeszcze ten dom robić. Nie, nie, to w ogóle nie tak. Mam inny plan. Ten odcinek pewnie będzie długi, ale zobaczymy. Na początku chcemy zrobić... Co ja robię? Chcę takie coś zrobić. No. Ciężko grać na takim czymś, ale dobra. Ciężko się gra, ale dobra. Starczy raczej pół płytek.
Że ten dom jest duży, chyba nie starczy jednak. No, nie starczy. Musimy iść trochę jeszcze drewna. Okej. Weźmiemy tego trochę drewna. A ja ten las będę wycinał i postawię na nim jakąś fajną rzecz. Powiedzmy, no będą tu kiedyś domy w przyszłości. No będą, serio. W sumie, że na moich... Właściwie nie wiem, ile ja teraz mam chyba... Nie wiem, dobra, nieważne. Ale chcę już ten dom dokończyć. Więc mam już moje drewno, to muszę teraz pójść tylko tutaj. I je zrobić, te półpłytki. Okej. O, i on jest, dobra. Nie wiem, czy on był wcześniej, ale to dobrze, że chyba jest. Ja to już będę robił do końca. Myślę, że ten odcinek skończy się na tym, jak ja już po prostu będę ten dom na razie robił po prostu. Dobra, mamy już to, więc teraz musimy tylko jakby to powiedzieć. Bo już mamy to zrobione, to byśmy tylko jeszcze zrobili do tego... Ozdoby bym też zrobił, ale jakie ozdoby? No bo ja no nie jestem w posiadaniu jakichś ozdób chyba. Mam żelazo niby, to mógłbym zrobić... Nie wiem. Dobra, ten odcinek już 8 minut trwa, ale jeszcze możemy go tak delikatnie, jeszcze może ten trwać odcinek. Ozdoby. Co my możemy dać jako ozdoba? Szczerze nie mam pojęcia, ale też będę chciał tą farmę zrobić. Nie wiem po co. Dobra, ale żeby była farma. Po prostu. Żeby chociaż jakieś tu dekoracje zrobić na moim domu. Kurna. No nie mam pojęcia, co mógłbym zrobić. Chociaż to, co mam w ekwipunku, nie wiem, czy mogę coś zrobić. Zobaczę. Chociaż mogę zrobić mury, takie jak... Znaczy to będzie i tak brzydko wyglądać w sumie. O, ja mam to, więc mógłbym zrobić trochę tego. I zrobić, no to może kiedyś zrobię, ale dobra. Bym tylko sobie zrobił, No bo coś trzeba jeszcze tam zrobić. O, mam plan. Dobra, bierzemy oczywiście to. Odłożymy sobie to tutaj.
Już pomyślałem, widzowie, co tu mam zrobić. Zrobimy takie coś. O, okej, dobra. I jak to bym jeszcze tak zrobił? Dobra, dobra. Wygląda to fajnie. Mi się jakimś cudem udało. Ten dom będzie przepiękny dla mnie. I fajnie wygląda takie wejście. Jeszcze o takie. Ej, no to fajnie wygląda nawet. Jak się tak idzie. No dobra, to już będę kończył na